Siemanko, siemanko moi drodzy, witam Was bardzo gorąco. Jest jeszcze wcześnie i szaro za oknem. Zapowiadają na dzisiaj piękną pogodę, ma być słoneczko, więc czekam na nie z niecierpliwością. Dzisiaj jest taki troszkę smutny dzień dla mnie, bo moja mama już wraca do Polski. Skończą się mamusine obiadziki. Wiecie, jak to jest, wszystko co dobre szybko się kończy. No cóż zrobić, takie życie. Więc będziemy ją odwozić do Homburga. Taki będzie dzień dzisiaj z zegarkiem w ręku, żeby się nie spóźnić. E, jeszcze teraz dokończę moją wodę z cytrynką, przygotuję jakieś śniadanko, później szybki obiad, tradycyjnie schaboszczaczek z ziemniaczkami i do tego buraczki zasmażane. To się chyba nie nudzi, taki klasyk, jak uważacie. A więc zapraszam na spędzenie tego dnia ze mną. Jak już wspomniałam, na obiadzik schabowy i ziemniaczki z buraczkami. My już właśnie zasiadamy i konsumujemy przed wyjazdem.
Das war drei Wochen lang konntest du ja fast.
Ja, bisschen, bisschen, bisschen.
Ja, ja. Ah.
No i mamusia już wraca do domku i pyszności, które gotowała, zostaną tylko wspomnieniem. Dzięki Bogu mam zaopatrzenie zrobione.
Właśnie wróciliśmy do domu. Jak było widać na przebitkach, pogoda dopasowało, słoneczko jednak wyszło. Bardzo mnie z tego powodu cieszy. No teraz już powoli zachodzi. Ym, wracając, zajechaliśmy do sklepu na małe zakupy spożywcze. Zaraz Wam pokażę, co kupiłam i powiem, dlaczego akurat te produkty kupiłam, a nie inne. Tak się prezentują moje zakupy dzisiejsze. Jak widzicie, no szału nie ma. Zaopatrzyłam się w sporą ilość makaronu koniak, a to dlatego, że jest mało kaloryczny. A jeśli chodzi o kaloryczność, czyli się możecie już domyślić, że przechodzę na dietę. Dieta spowodowana tym, że przybyło mi w ciągu ostatnich dwóch lat tu i ówdzie i jakoś to nie chce zejść, więc postanowiłam w tym roku naprawdę wziąć się za siebie, ale nie będę robić żadnych eksperymentów. Jestem pod dobrym okiem pani dietetyk, czyli wszystko będzie zdrowe i tak jak ma być, a nie jakieś tam proszki do picia. Tutaj mamy kurczaczka, łososia, krewetki, więc będziemy kombinować z tymi przepisami. Część będę robić swoich posiłków według przepisów, które już dostałam, a część będę modyfikować tak, żeby mi pasowało. No, zamrażarka, którą zaopatrzyła mi mamusia, będzie musiała troszkę poczekać, a później będę mogła wprowadzać inne jedzenie. Na razie musi być to, co tutaj widzimy. Trzymajcie za mnie kciuki, żeby się udało. A wracając do mojej dietki, nie jestem w tym sama. Oczywiście robię to dla siebie, żeby się poczuć lepiej w własnym ciele, ale jest nas większa grupka. Mamy nasze styczniowe wyzwanie. Dziewczyny, trzymam kciuki za nas, żeby nam się udało i wierzę, że będziemy konsekwentne w zrzucaniu naszych zbędnych kilogramów i będziemy zadowolone z naszych efektów, naszej ciężkiej pracy.
No i moi kochani, czas na dzisiejszy relaks. Przekąska owocowa już czeka. Za oknem, jak widać, ciemno jak w dupie, za przeproszeniem. Włączyłam sobie serial na Netflixie o matce i córce. Nie wiem, nie słyszałam recenzji. Jak będzie ok, to Wam go polecę. W międzyczasie y, szukam nowych książek na polskiej księgarni internetowej. Tak, pewnie co niektórzy sobie pomyślicie, dopiero co mówiła, że książek jeszcze wszystkich swoich nie przeczytała. No, ten typ tak ma. Ja już szukam nowych. Od przybytku głowa nie boli. A tutaj widać, jak na załączonym obrazku moje cieplusie skarpeteczki. No niestety ja należę do zmarzlaków. Powiedzcie, czy Wy też tak macie. Ja to nawet przyznam się bez bicia, śpię w skarpetkach w zimę. No po prostu nie zasnę, bo zaraz mam zimne nogi. A jak jest cieplusio, to od razu się lepiej śpi. Dobra, relaksujemy się dalej. Moi kochani, będę się już dzisiaj z Wami żegnać. Mam nadzieję, że Wam się ten krótki film podobał. I zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Naprawdę by mi to bardzo pomogło. Czekam na Wasze komentarze, łapeczki w górę. Widzimy się w następnym filmie. Cześć!